Siema z tej strony sorry, że tak ruszam telefonem. Siema z tej strony kacpermal2005 i dzisiaj będziemy nagrywać. Dzisiaj nie będziemy nic nagrywać. Dzisiaj na pewno coś nagram, obiecuję wam, muszę, bo normalnie się tak długo nie nagrywam filmów na YouTubie, że normalnie nie mogę, no po prostu nie wytrzymuję. Nagrywam ten odcinek dla was od razu rano, jest 8:00 0 0 0 3 0. Tak, jest taka godzina, na pewno. Dziś dla was nagrywam znowu odcinek, bo nie ma... Znowu. Nie ma odcinków, po prostu nie ogarniam się, nie? Albo idę na boisko, bo wiecie, wakacje fajnie, można się pobawić, nie? Albo sobie coś gram, ale zapominam o <laughs> nagrywaniu. Albo jeśli chce mi się nagrywać, to akurat jest już 23, nie? Więc naprawdę masakra. A, konkurs miał się odbyć, ale źle się czułem bardzo i nie mogłem zrobić konkursu, więc bardzo za to was przepraszam. Teraz musi być konkurs. Musi. Nie, no się wkurzyłem na siebie, nie? 4 sierpnia będzie konkurs. I to musi być konkurs, bo to jestem idiotą normalnie. 4 sierpnia wszystko ogłoszę, będą nagrody i takie inne. Zobaczymy, kto wygra, zobaczymy, co wygra <laughs> i takie inne. <laughs> Dobra, na początku odcinki dzisiaj będą, mam nadzieję, że będzie jeden albo dwa. Teraz jest pierwszy, jej! <laughs> Teraz będzie drugi, więc dobra. <laughs> Chciałbym już powiedzieć dzięki za oglądanie, patrzeć, nie. Dobra, co dziś, co jeszcze, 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 zapomniałem coś, ale miałem coś powiedzieć, coś tak ważnego, że masakra. Czekajcie, muszę sobie przypomnieć. Odsunę trochę tą komórkę. Czekajcie, bo na laptopa coś patrzę. Co ja miałem powiedzieć? Aha! Zrobię chyba, patrzcie co dostałem, Far Cry 2. Nie wiem jak to, no Far Cry 2. Fajnie podobno, fajna. Na laptopa oczywiście, na komputer ja mam laptopa, ale instaluje się mi na laptopa, nie wiem czy z tego zrobię serię. Przyznam się, za bardzo nie wiem jak zrobić na kompa, że wiecie, na kompa nagrywać, bo ja tylko na komórce umiem, nie? Laptop to dla mnie ogarnięcie dupy i w ogóle takie inne, nie? Konkurs już mówiłem, to, że nagram dzisiaj coś. Może z kimś, może z nikim. <laughs> Chyba z nikim. Czekajcie, bo coś tak wchodzi mi ta kamera. Co jeszcze?
No chyba już nic, no to chyba koniec. To jest chyba najkrótszy odcinek, jaki może być, nie? Dobra, więc dzięki za oglądanie. Subskrybujcie mój kanał, dalej subskrybujcie. Ja wiem, że was jest więcej, ale nie subskrybujecie mojego kanału wy. Nie subskrybujecie, bo kanału nie chcecie zrobić. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie wszystkie odcinki. Mam nadzieję, że będzie dużo wyświetleń pod odcinkami. Pod tym też musi być. Mam dla was coś. Dobra, ogłoszę konkurs, kiedy będzie max. Nie, żebym nie przesadzać, 5 łapek w górę. Jak będzie 5 łapek w górę, trochę mało, bo youtuberzy tacy już wiecie, to mówią parę tysięcy, nie? Ja mówię 5, <laughs> więc spoko. Fajfa i żegnam się z wami. Subskrybujcie, już mówiłem, lajkujcie, więc żegnam się z wami. Na razie!